Zobaczcie tutaj na pierwszym planie japońska wizytówka, czyli automaty z piciem. Można je spotkać praktycznie wszędzie. Były nawet na samej górze Fuji. Także no, bardzo popularne są to tutaj te automaty. Dzień dobry kolejnego dnia. To już mój praktycznie przedostatni dzień w Japonii. Za chwilę przejdziemy się japońskim metrem w Tokio. Zupełnie bez obciachu, z kamerą. A dlaczego nie? Zobaczymy, czy będą tłumy jak zwykle, ale może nie będą aż takie jak rano są, bo rano to naprawdę nie da się wejść do metra, jest tak zapchane. A jak się jest z takimi plecakami jak ja zazwyczaj, to jest już koszmar w ogóle, to naprawdę jest ciężko, no ale trzeba sobie jakoś radzić.
Just smile. Jesteśmy na Shibuyi, pozdrawiamy całą Polskę. Je sais pas, ça va, from France.
Champagne.
Champagne, no champagne.
Champagne.
Vodka, only vodka.
Vodka, only vodka. Only vodka in Polish, bro.
Yeah.
Polish guys only drink vodka.
Polish, Yankee and the Japanese from Okinawa. Vamos.
Okay, no. <laughs>
Tokio kontra Kawasaki.
Na pewno zwróciliście uwagę na moją piękną pomarańczową koszulkę z Adidasa. Już wyjaśniam, no ja jej nie kupiłem. Nie kupiłbym takiej koszulki tutaj na pewno, bo zdaję sobie sprawę, ile ona kosztuje. Ale wynikła taka sytuacja, <laughs> że byliśmy na spotkaniu poprzez Couchsurfing i później poszliśmy z takimi gośćmi na imprezę i jeden z nich dał swoje zakupy do mojego plecaka. Potem ich w ogóle zapomniał i jak gdyby napisał do mnie, że już ich nie potrzebuje, bo ma lot w ogóle do Tajlandii, także powiedział, że mogę sobie je wziąć, <laughs> także czasami spotkania couchsurfingu obfitują w takie prezenty, także <laughs> nie tylko dla znajomości warto <laughs> uczestniczyć w życiu tej witryny. Jeszcze wam nie pokazywałem japońskiej toalety. Zobaczcie, jak to wygląda. O co tutaj chodzi? No. Takie toalety witają nas w Japonii. No praktycznie wszędzie są już. Nie używają tu bidetów. Nie będę tłumaczył, jak to działa, ale jest to naprawdę spoko. Uhu, lecimy. Lecę koreańskimi liniami lotniczymi Air Busan. Lot będzie trwał około godziny, także dość krótko. No i później będę miał dość trochę czasu w Daegu. Nie wiem, gdzie znajduje się lotnisko, jeśli daleko od miasta, no to raczej nie będzie mi się opłacało do tego miasta jechać, wymieniać pieniędzy i ogólnie no robić tego wszystkiego, ale zobaczę. Korea Południowa. Kurde, troszkę mam sentyment już do tej Japonii, ale no cóż, trzeba ruszać dalej. Hello.
Thank you.
Thank you.
Korea. Korea Południowa. Daegu. Miasto Daegu. Czekam na autobus. Ile pan lat studiował w Polsce?
7 lat.
7 lat. I gdzie? W Warszawie? 7 lat aż.
Ja studiowałem to Akademia Muzyczna Chopina. Akademia Muzyczna, tak.
Wow, to pan jest muzykiem.
Na reżyserii dźwięku.
Sorry, jak?
Reżyseria dźwięku. Na reżyserii dźwięku.
A, okej. I pan pracuje z tym teraz?
Tak, tak. Daegu.
Very good. Polska się panu podobała?
Oczywiście.
A kiedy to było? Z 10 lat temu? 20? Ten...
To już lat, to jest 2002 lata ja wróciłem do Korei.
Aha.
2002.
Aha.
Już chyba około
2002. Kiedy były Mistrzostwa Świata. Aha. No to 20 lat temu. Sporo. A Daegu to jest takie duże miasto, czy nie? Seul to jest duże, nie?
Seul jest duża, następny Busan, Incheon, Daegu.
Busan. Aha, Daegu jest czwarte, tak? Okej. Widzicie. Wsiadając do autobusu, spotkałem Koreańczyka, który mieszka w Polsce, w Warszawie przez 7 lat i widzieliście przed chwilą, jak mówi po polsku, także świetna sprawa, naprawdę. Pani pokazała mi, żebym wszedł w las. Niestety nie potrafiła mi wytłumaczyć dlaczego i co tam zobaczę, ale idę. Idę i będziemy widzieć, co się stanie, co tam będzie tak naprawdę, bo nie wiem. Ale wiem, że jest ciężko z dwoma plecakami iść pod górę. Tak więc za daleko nie dojdę na pewno, ale myślę, że może znajdziemy jakąś fajną widokówkę na Daegu. Zobaczcie. Interesującą budowlę znalazłem w koreańskim lesie. Nie wiem zupełnie, co ona reprezentuje, ale wygląd ma na pewno ciekawy. A ja już zapocony, jak widać. Idę jeszcze troszkę do góry. Ciężko, ciężko z tymi plecakami, naprawdę. No nie sądziłem nawet, że kurczę, ruszę gdzieś tutaj w tym Daegu, bo myślałem, że tak naprawdę będę na Lotnisku, no ale gdzie tyle godzin na lotnisku, jak się ma możliwość. Mówię właśnie, chodzi o to, że nie wiedziałem, czy będę miał taką możliwość wyjścia z lotniska, ale dostałem pieczątkę i po prostu mogę troszkę pozwiedzać. Zobaczcie, jaką miejscówkę ogarnąłem. Tam jest jakieś jezioro i dookoła ogólnie sama dżungla. Pięknie pachnie, ponieważ dookoła są pinie. Od razu mi się przypomina Chorwacja. Nie wiem właściwie, czy mogę tu stać, bo zobaczcie za mną. Są dwa groby. Tak dość dziwnie, tylko dwa. Nie wiem, co mam o tym myśleć, ale zobaczcie, jeziorko bardzo ładnie wygląda. Te ryby będą za chwilę zabite i zjedzone. Wyszedłem z lasu i jestem w samym centrum Daegu. Chyba już za późno jest na wizytę stadionu, więc sobie to odpuszczę. Niestety, no ale za to troszkę może zwiedzę jeszcze centrum. Znalazłem takie klimatyczne miejsce w samym centrum. Zobaczmy. Z tymi plecakami muszę cisnąć niestety, ale dość tutaj jest ciekawie.
Tak sobie spaceruję po Daegu i muszę przyznać, że całkiem przyjemne to miasto jest. Dużo zieleni, nie ma takiego zgiełku, mnóstwa potężnych budynków. Z tego, co mówił mi ten Koreańczyk, którego spotykałem w autobusie, to jest dopiero czwarte pod względem wielkości miasto w Korei Południowej, także nie jest ono takie duże. Zobaczcie za mną, jaka piękna budowla w parku, tutaj w samym centrum. Do środka nie można wejść, ale zobaczymy stąd, co tam widać. Zapraszam nas. Kurwa! Zapraszam nas, zapraszam nas! Jeszcze raz. Daegu, Korea Południowa. Moje kilka godzin i niestety idzie deszcz, dlatego musi się zabierać z powrotem na lotnisko. Ale bardzo ładne miejsce znalazłem. Lecimy. Daegu.